Witaj, witaj, witaj piątku. Po tygodniu przymusowego urlopu wracam do was. Kiedy mnie nie było, rysowałem sobie miasto. Takie poboczne hobby znalazłem. Poszerza wyobraźnię. Polecam. Temperatura czasami jest niska, ale nie znaczy to, że nie ma nieco cieplejszych dni. Ale nie oszukujmy się. To nie są tak samo wysokie temperatury, co we wrześniu. Kiedy tak wczoraj spacerowałem sobie, pomyślałem, że może zrobiłbym jakiś plenerowy program za tydzień, może znowu pod Multikinem albo w Bonarce. Mam słabość do tego typu budynków. Na koniec jeszcze informacja o treści Luźny Monolog na PAPM Podcast planowo będzie dotyczyć Dnia Niepodległości. Co mi innego pozostało niż zaprosić Was na dzisiejsze programy. Na razie.